Zaczyna się nowy tydzień. Piąty ma, mam piąty czerwiec. Z dachu pięknie widać Morze Bałtyckie. Ktoś sobie puszcza latawca. O. Wakacyjna pogoda się już pięknie zaczyna. Morze Bałtyckie. Jezioro Jamno. A w tle są jeszcze wiatraki. Nie wiem, czy zobaczymy. To, co piątego czerwca zebrałem, to patrzcie, tyle kabelków. Takie fajne plastiki, to będzie jako ścieżka. To plastik z, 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 z parkingu, na którym parkują samochody, więc posypię piaskiem, wsypię kamyczka i będzie ścieżka jak ta lala. Nie będą mi błota do pracy przynosić. I gdzieś tu jeszcze był grill, o jest. Witam w imieniny miesiąca, szósty szósty. Po drodze do pracy sześć flamingówek, później sobie zgniotę, więc miłego wtorku. No i te skrzynki wojskowe, co wtedy znalazłem na palecie, to jest chyba taka wizja, że będą robić takie pufy. Kolor gąbki jest obrzydliwy według mnie, ale pomysł nie najgorszy. Są też takie palety z takimi skrzynkami. Na nie też pomysł znaleźli, nawet ciekawy. Ale jak trafię w którymś pokoju taką skrzyneczkę, to wtedy nagram. No, a tu macie te brzydkiego koloru nakładki na duże skrzynki. Pozysk z szóstego czerwca. Karton bardzo ciężki, znosiłem go z czwartego piętra, ale tu jest część do brania. I teraz nie pamiętam, albo ten karton, ale to by, nie, to będzie raczej ten karton, patrzę po puszkach. To jest ten kartonik, troszkę aluminium, troszkę cienkich przewodów. Ale nie, to nie ten, tu jest folia. To czyli to był ten wczorajszy z szóstego. A jeszcze wracając do kolegi, wszystko się przyda. A propos kamery. Szef kazał zamontować na magazynie kamerę, nie? Mówię koledze, zamontuj. Ale kurwa, będzie wszystko widać. A ja mówię, ale on kazał zamontować, nie podłączyć. No i jest skierowania na narzędzia, nikt nie ukradnie. Tutaj dzisiaj nie jadę na budowę, więc raczej pozysku nie będzie, ale może coś mi się uda ogarnąć, posprzątać.
siódmego czerwca. Ja dzisiaj nic nowego nie dostałem, ale jestem w trakcie sprzątania. Mam dwa kartoniki takich kabli zasilających. Większość to jest trzy razy półtora, troszkę jest trzy razy dwa i pół, ale zaraz z racji tego, że chcę sobie kupić korowarkę do kabli i ten kabel ma taką w środku, taką w środku jeszcze otulinę, więc mam tu metr przewodu i chcę zobaczyć, czy się bardziej opłaca obierać, czy sprzedać jako przewód. Waga przewodu sto dwadzieścia osiem, sto trzydzieści gram. Zaraz go obiorę sobie, zapiszę i zobaczymy, co się bardziej opłaca. A, wpiszemy razy sześć złotych, to już będzie wiadomo, siedemdziesiąt siedem groszy za metr przewodu trzy razy półtora z tą otuliną. Tak, zapisałem już y, wagę śmieci, ile śmieci kosztują. Cały przewód za, licząc za sześć złotych siedemdziesiąt siedem groszy. Śmieci pięćdziesiąt dwa grosze, czyli na czystą logikę przewód z tego kabla będzie kosztował dwadzieścia pięć groszy. Zawsze jakieś tam gramy, miligramy przy obieraniu mogły spaść. Dobra, jest tam zero, jeszcze wytaruję. I za sześć złotych powinno być dwadzieścia pięć gram. dwadzieścia cztery, no to by się zgadzało, załóżmy. dwadzieścia cztery grosze, to już to zapiszę, chwila. A jak zmienimy cenę na, chyba dzisiaj jest, o ile się nie mylę, trzydzieści dwa osiemdziesiąt, złoty trzydzieści jeden. No to złoty trzydzieści jeden to jest praktycznie dwa razy więcej niż sam przewód, tylko trzeba wziąć pod uwagę czas pracy, utylizacja śmieci, ile syfu, to wszystko. Nie wiem. Powiedzcie mi, na razie te czarne przewody sobie, a mam ich yy, czterdzieści dwa kilo. Odłożę sobie, jeżeli mi się uda kupić yy, obieraczkę, korowarkę do kabli, prawdopodobnie tak będę robił. Ważymy sobie karnisze. Gdyby karnisze były miedziane, już by było trzy stówki, ale karnisz aluminium mix, więc czterdzieści sześć złotych osiemdziesiąt cztery grosze, nie jest źle. A to jeszcze nie wszystko zważone. Tu mam kartonik wytarowany, więc tam będę wrzucał aluminium mix i przygotowywał powoli do wysyłki. Będzie pełny, poleci, pojedzie. Kolejne szesnaście złotych, czyli będzie sześćdziesiąt cztery złote z samych karniszy. Chciałem tu tak ładnie pokładać w tym kartoniku. No ale niestety, jak już nie jest foremne, to się nie da.
Ostatnia część na wagę, kilogram pięć czterdzieści cztery, czyli tam będzie około sześćdziesięciu dziewięciu siedemdziesięciu złotych z samych karniszy, które przywiozłem z budowy. Pa-, za, za złom, który dostaje się, tylko bierzesz i czysty złom, nic nie musisz obierać, tylko złamać kilka sztuk poza długie. To jest super. Zero śmiecia, zero środków ubocznych, czysty pieniądz. Ja sobie wagę wytaruję na wagę tego kartonu, więc tarujemy, ściągamy, o, no tam te dwa gramy to przeżycia. Wrzucimy karton, zobaczymy, ile jest w całości tych karniszy. I mam jeszcze trzy promienniki, rozbiorę je i dorzucę. No to tak jak ważyłem na raty, mówiłem tam sześćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt złotych, więc praktycznie się nie pomyliłem. sześćdziesiąt dziewięć i piętnaście i zaraz dorzucimy promienniki. Teraz mi zostaje to poukładać, gdzie to jest, widać się? O, poukładać i do kartonu. Promienniki rozłożone zajmują tyle miejsca. Mamy na wadze trzynaście kilo pięćdziesiąt gram. Wrzucimy latający telefon. Papostrze. Ostrość. Teraz tak. Same tam są karnisze, czyli sześćdziesiąt dziewięć złotych. Kończę na dziś sprzątanie.
Wrzucam kolejny aluminium mix.
Jutro spędzam dzień z córką lub z córkami. Jeszcze to kwestia, czy starsza będzie chciała przyjść do taty.
I patrzcie, jak promienniki ładnie światło odbijają.
Yy, tak, jest już lepiej na tym magazynie.
I promienników było dwa kilo.
Jeszcze muszę powywozić część towaru na inny mag-, inną halę. Więc takie po-, krótkie podsumowanie.
Czyli ponad dyszka.
No. Kable, które idą jako przewody na sprzedaż.
Jakby nie było. Ja sprzątam dalej, mimo że jest dziewiętnasta trzydzieści.
dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa i dwadzieścia dwa, sześćdziesiąt sześć kilo. sześćdziesiąt sześć kilo. Tu mamy jeszcze sześć kilo. To by było siedemdziesiąt dwa kilo. Tu mamy czterdzieści dwa kilo tych czarnych i białych drutów. Na razie je odłożę, bo jeżeli kupię sobie tą korowarkę, jak planuję, to wtedy one wszystkie pójdą do brania. Tu mamy H D G S-y i N H X-y. Jednych dziesięć kilo, drugich jedenaście. Większość tych, y, H D G S-ów to jest dwa razy pół, dwa razy dwa i pół.
Z czego obliczyłem sobie, że ze stu gram całego przewodu jest czterdzieści sześć gram miedzi, czyli złoty pięćdziesiąt z, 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 ze stu gram, czyli piętnaście złotych z kilograma, czyli około z samych czerwonych będzie około stu pięćdziesięciu do dwustu złotych, bo tu są kilka rodzajów, ale przewaga jest dwa razy dwa i pół. No i te pomarańczowe też, one część jest do przejrzenia, bo będą użyte, ale one też mają tą izolację dookoła, która syfi i wszystko. I to gruby przewód, ale to jest fajnie się ubiera, bo to jest w tej silikonowej, w silikonowej otulinie, gdzie ona się praktycznie sama rozbiera. Jeszcze tu trochę stali do wyniesienia i ten aluminium za siedemdziesiąt złotych, ale się ładnie odbija światło. No to do jutra, ewentualnie pojutrze, jak jutro nic nie będę robił albo nic nie pozyskam. Wczorajsze znalezione butelki biorę i idę wymienić i po prostu uwierzyć. Wszystkie butelki są z kampanii, tak jak żubr.
Do domu.
Zobaczymy, czy pani będzie miała pretensje.
Patrzę, syf na torach. Ale mówię, w zeszłym tygodniu szedłem, a tego syfu nie było. A po prostu wagon przesunęli i wszystko, co było pod wagonem, leży tutaj. Zawsze jakiś urobek.
Na dwa szybkie żubry. Wszystkiego najlepszego dla was wszystkich z okazji mojego święta. Z racji tego, że jest Boże Ciało, a ja mam boskie ciało, no to moje święto, nie? Poszedłem sobie do sklepu, znalazłem trzy puszeczki. Koszyk na balkonie już się zapełnia, więc trzeba będzie zworkować do piwnicy.
Dziewiątego czerwca zacząłem rozkładać szafy. Jak to ja z moim całym tym wszystkim Majdanem.
Ale szedłem i znalazłem takie cztery śruby obcięte.
<laughs> Idę teraz do lekarza, pewno wrócę wieczorem. Może ją w nocy złożę, może nie.
To raczej nie rdzewka, bo nie magnetyczna, a srebrna.
Zobaczymy, co, co dzisiaj będzie się działo.
Wymieniłem na cztery szybkie żubry. Bez problemu wymieniłem tamte butelki, więc z tymi nie powinno być problemu do oddania.
Niedziela, złom rośnie. Odkąd mam miejsce, gdzie w pracy trzymać złom, to tego złomu mniej przybywa, ale jak jadę i coś mam w domu, to zawsze wezmę. Teraz pójdziemy do bzyków i zobaczymy, co tam u nich, jaki mają nastrój. O, kolejny kawał pięknego wosku. Czyli już wiem, z którego ula się wyroiły, bo tu jest pusto. To ja już dostałem dwa strzały. Jeden tutaj, nie wiem, czy to widać. Drugi przez kombinezon na ręku, też nie wiem, czy widać.
Dość. Aha, jest, zgniotłem pizdę.
Gdzie to w ogóle? Trudno, coś wam zaraz pokażę w porównaniu do rójki. Tylko muszę założyć rękawice.
Startować dymem.
Podkurzacz odpalony i idę do pszczół. Patrzcie, jak mnie atakują. Pszczoła pilnuje, te pszczoła broni domu.
Zaniedbałem pszczoły. Niestety miodu za dużo nie będzie.
Po telefonie mi latają, po mnie skaczą, próbują atakować.
Ale no, zdrowie psychiczne nie wybiera.
Jak jest dobry dzień, biorę ramki miodu i odchodzę do domu, to nie wiem ile tu jest, piętnaście metrów, dwadzieścia.
Postawiłem wytapiarkę słoneczną na podwórko z pół godziny temu. Ładnie grzeje słońce.
A właśnie w ta, w, jak są w takim nastroju, muszę iść do drogi, wtedy one odpuszczają i wracam czasem pastwiskiem, żeby nie atakowały.
I patrzcie, jak się ładnie wytop-, wytapia. Tutaj jaki jest, kurde, uwierzcie mi, zapach jest przepiękny.
No nie są w dobrym humorze, ale no zajrzeć trzeba.
Może nie wygląda to, bo to są już brudy ze sklepin, ale tu patrzcie, świeży, piękny wosk. Normalnie tam trzeba jeszcze zebrać. I zabieram podtapiarkę do pracy i tam będę sobie topił, bo tam mam większą temperaturę, bo są ściany.
Żeby nie było, że weekend taki w sumie nic nie znaczył, że nic nie robiłem. No może bez żadnych większych pozysków, ale w czwartek spędziłem dzień z córką, bardzo przyjemny, córka była zadowolona. W piątek byłem, zacząłem składać szafę. Później poszedłem do lekarza, po lekarzu stwierdziłem, że idę do znajomych do Wyszoborza. Z, Wyszob- z Koszalina do Wyszoborza przez Lubiatowo, jakby ktoś sobie chciał sprawdzić, ile kilometrów przeszedłem. Bardzo piękne widoki, przede wszystkim las, las, który nas uspokaja. Yy, spotkałem dzika, dziki z pięć metrów ode mnie, ale uciekły w drugą stronę. Kota spotkałem, jakieś tam yy, liścioruszy, szacze. Coś się w liściach rusza, ale nie widzisz co to, czy to ptak, czy to żmija. Więc wróciłem do domu o dziewiętnastej, o dwudziestej czwartej skończyłem składać szafę, więc szafa skończona. Piątek, nie piątek, to był piątek. A w sobotę byłem u kuzynki na grillu, zero pozysku, a byłem jeszcze u Frycmajstra i, i Golibrody.
Karpackie w nowym wydaniu w puszce aluminiowej.
I grill i praktycznie